Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani, witajcie trzynastego kwietnia. Jest sobota, ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Taki z poranną kawką. Kto ma kawkę, pije kawkę, kochani, proszę, kawka tutaj jest. Także sobie siedzimy, ja mówię, wy słuchacie i rozważamy o duszy, tak? O tej energii, która jest w naszym ciele, która zeszła tutaj po to, żeby się uczyć, po to, żeby doświadczać, po to, żeby się działo, a niech się uczy. Wiecie, dusza, kiedy przychodzi na ziemię się uczyć, to ona pragnie ten czas wykorzystać maksymalnie jak się da. To, co sobie zaplanowała, im dusze są starsze, tym mogą sobie planować mniej, albo możemy sobie, ale mogą to być cięższe doświadczenia, wiecie? Może sobie zaplanować dwa doświadczenia na życie, ale to mogą być ciężkie doświadczenia, gdzie młoda dusza by się nawet nie pozbierała. Ale są dusze, które mają wakacje. Schodzą na ziemię po to, żeby pobyć, po to, żeby się niczego nie uczyć. Albo jeżeli się w życiu układa, jest wszystko pięknie, ładnie, to schodzą uczyć się miłości, wdzięczności za to, że wszystko im lekko przychodzi. Jeżeli się tego nie nauczą, przychodzą powtarzać, na przykład w następnym wcieleniu dostaną brak. Jeżeli mają teraz dostatek, nie potrafią tego dostatku uszanować, to przyszłe życie może być w braku. No i tak się dzieje. Kochani, i myślę, że jutro o godzinie dwudziestej, taki jest zamiar, zrobimy sobie live'a na temat dusz, na temat celów duszy, na temat tego, po co tu jesteśmy. Tak sobie naprawdę porozmawiamy o duszy. Jeżeli chcecie, chcecie, wstawię dzisiaj taki, nie wiem jak to nazwać, zapowiadacz tego live'a i tam pod postem możecie pisać, tam pod postem możecie pisać swoje pytania, jakie macie na temat celów duszy, na temat jak to się dzieje, jak to się dzieje po śmierci, nawet nie po śmierci, tylko po opuszczeniu. Ja to mówię, że to jest zmian stanu duszy ze stałego na lotny, że przestajemy być widoczni, jesteśmy niewidoczni dla wszystkich, bo są osoby, które potrafią dostroić się do wibracji duszy i te dusze widzą. Są też osoby, które duszę czują, bo to nie, tego się nie da opisać, jak to jest, jak to się odbywa, czy to się widzi, czy to się czuje. Więc jeżeli coś gdzieś ci się wydaje, to pewnie ci się nie wydaje, tylko faktycznie tak jest. Czasami jest tak, że my coś poczujemy i ta głowa zaraz nas tam sprowadza szybciutko na dół, żebyśmy się za bardzo, wiecie, nie rozkokosili tutaj jako dusza, więc to jest wszystko normalne. Ale sobie tak może będziemy mogli porozmawiać, co Was interesuje, co byście chcieli wiedzieć, co się dzieje po śmierci. Ja też pewnie nie wszystko wiem, ale Kiedy jestem na live'ie, mam otwarte kroniki Akaszy, swoje kroniki Akaszy i wtedy mistrzów proszę o prowadzenie, proszę o wiedzę i, i dostaję od nich tą wiedzę, więc na co będę mogła, to pomogę rozwiać wątpliwości. A wydaje, wydaje mi się, no nie wydaje mi się, wiem trochę o tych duszach, gdzieś tam to czuję po prostu i, i pewnie tak, tak tutaj się dzieje, że tu jestem z Wami i opowiadam. Wiecie, dusze są... Ciało, które mamy, to jest takie nasze opakowanie. To jest opakowanie, żeby dusza była widoczna. No po co by nam tutaj było schodzić, gdybyśmy byli niewidoczni i mogli sobie robić, co chcemy, nie ponosząc za to konsekwencji. A wtedy, kiedy mamy swoje ciało, mamy to opakowanie, mamy formę dla duszy, to też uczymy się tym ciałem posługiwać, uczymy się o nie dbać, uczymy się z nim komunikować. Jest bardzo dużo osób, którym ciało pięknie pokazuje, co jest dla nich dobre, a co jest dla nich niedobre. Potrafią swoje uczucia odczytywać w ciele. I teraz w momencie, kiedy jest im źle, im ciało pokazuje, że jest im źle. Kiedy jest złość, ciało pokazuje, że to jest złość, a kiedy jest smutek, pokazuje, że to jest smutek. Bo my potrafimy często pomylić złość ze smutkiem. Strach z ekscytacją. To mi świetnie wychodzi, wiecie? Ja myślę, że się boję, ja jestem podekscytowana. I chyba już się nauczyłam odróżniać te uczucia strachu od ekscytacji. I kiedy wiem, że to nie jest strach, wiem dokładnie, z naciskiem na wiem, kiedy moja głowa wie, że to nie jest strach, tylko to jest ekscytacja, to już mnie nie paraliżuje, tylko mi serce bije. A tak to mi po prostu nogi sztywniały, ręce sztywniały, bo ja się miałam bać. Przecież to jest strach. Jak powiedziałam, że to jest strach, kod ciała jest taki, że jak strach, to sztywniejemy. No jak nie jest strach, to po co sztywnieć? Niech tylko serce wali. A serce kiedy nam wali? Jak jesteśmy zakochani, jak się z czegoś bardzo cieszymy. Też jak jesteśmy wystraszeni. Ale dodatkowo wtedy dochodzą inne czynniki, które pokazują na to, że jesteśmy wystraszeni. Więc popatrzcie na swoje uczucia. Wiecie, dusze, dusze, kiedy budzi się nasza świadomość tego, że jesteśmy duszą w ciele i kiedy już jesteśmy przebudzeni, kiedy zaczynamy czuć ten świat duchowy, kiedy mamy już to przekonanie takie, że okej, no jestem duszą w ciele, jestem tutaj na chwilę, wpadłem tu na moment, będę się teraz uczyć, ile się da, tyle się nauczę, wyniosę z tego życia najwięcej, jak będę mogła, po to, żeby przyszłe życie moje było lekkim życiem.
Bo na przykład jest taki gdzieś plan, że przyszłe życie będzie lekkim życiem, a w tym życiu chcę sobie popracować. Wiecie, to nie jest jedno, jedyne życie tutaj nasze na Ziemi. Ziemia jest najczęściej planetą, która jest najczęściej odwiedzana przez duszę, bo tutaj, tutaj uczymy się tego, czego się uczymy. Tu jest dużo energii, która nam nie służy. Tu jest dużo bólu, tu jest dużo smutku, tu jest dużo krzywdy. Tu się tak dzieje. I kiedy sobie tutaj jesteśmy i tak sobie powyciągamy te wszystkie lekcje, to na przykład przyszłe wcielenie będzie bardzo, bardzo spokojne. No, popatrzcie na ludzi, którzy im się wszystko w życiu układa. Często jest tak, że ludzie mają świadomość tego, są wdzięczni za to, ale często też jest tak, że nie mają świadomości. Rodzą się w szczęśliwych rodzinach, wszystko rodzice ich kochają, wszystko łatwo im przychodzi, są po prostu pełen high life przez całe życie. Co nie zamarzą, to mają, gdzie nie chcą, tam pojadą, kochające drugie połówki, cudowne, piękne dzieci, pełnia szczęścia, pełnia zdrowia, tam się nic w tych rodzinach nie wali. Jak to jest możliwe? Dlaczego tak oni mają? No właśnie, ale nigdy nie wiemy, co mieli. Nie wiemy, jakie życie mieli kiedyś. Nie wiemy, bo może to jest ich odpoczynek. Może to jest ta rodzina, ten dom postawiony gdzieś niedaleko ciebie, po to, żebyś nauczył się tolerancji, akceptacji, że ja mam tak, jak mam, bo ja sobie tak zaplanowałam, a oni mają tak, jak mają. Tam może jest lekcja wdzięczności, żeby być wdzięcznym za to. Tam może jest po prostu odpoczynek ziemski, żeby być nauczycielem dla innych ludzi. Także warto odrzucić ocenę. Warto odrzucić, po prostu warto. Nie dziwić się, dlaczego ktoś robi tak, a nie inaczej. Bo to są plany duszy. Ona tyle czasu się uczy, jeszcze się nie nauczyła. No ile czasu może się uczyć? Może. Może się uczyć to wcielenie, następne wcielenie i jeszcze następne wcielenie, jak się nie nauczy. No mi to tak prosto poszło. No mi prosto poszło, ale to mi prosto poszło. Bo widocznie ja już kiedyś to przerabiałam. Widocznie już kiedyś, może ja już to dziesiąte wcielenie ciągnę. I kiedy mi łupło, dupło, to ja już wiem, jak z tym się obchodzić. Także kochani, tu jest każda, każda jednostka jest indywidualna. Każda ma swoje, każda odczuwa inaczej. Ale wszyscy jesteśmy duszą. Wszyscy jesteśmy duszą z jednego źródła. Pochodzimy z tego samego miejsca. Przynajmniej wszystkie osoby, tak myślę i czuję, które są tutaj na kanale i które słuchają.
Bo nie tylko my tutaj jesteśmy jako dusze. Nie tylko my jesteśmy w gościach na ziemi. Uwierzcie. No dobrze, to co? Wyciągniemy sobie dzisiaj kartę. Pomyślcie sobie tak nad tym jestestwem tutaj, jakie to jest piękne, że możemy być na ziemi, że możemy podziwiać zieleń, przyrodę, możemy podziwiać naturę, możemy to wszystko dotykać, możemy to wszystko czuć. Możemy się temu przyglądać. Wiecie, ja jestem teraz na etapie podziwiania kociej mamy i maleństw. Maleństwa mają pięć tygodni w poniedziałek, będą już miały. I dzisiaj rano jak się obudziłam, zobaczyłam, jak mama woła małe, małe maluszka. Mamy taki, takie miejsce im zrobiliśmy, gdzie, żeby nam po całym domu się nie rozbiegły. Mama, one sobie mogą stamtąd wychodzić i wchodzić. Mama zawołała maluszka, żeby się z nim bawić. Ruszała ogonem po to, żeby on gonił ogon. Aż później w pewnym momencie go łapką trochę pokazywała, jak mają się bawić. To jest, słuchajcie, coś niesamowitego, to jest natura. Widzimy, jak karmi maluszki. Widzimy, jak pokazuje, jak uczy, jak uczy myć. Niesamowite, słuchajcie. Niesamowite. My ludzie korzystamy ze szkół rodzenia. Tutaj same lekcje, książki, miliony, a tam jest instynkt, tam jest intuicja. I gdybyśmy się tak kierowali intuicją, tym instynktem naszym, myślę, że zdecydowanie by nam prościej było, bo każdy by to robił tak, jak czuje. Tak, jak czuje. Nie tak, jak przeczytał, nie tak, jak zobaczył, tylko tak, jak czuje. I to jest najważniejsze, żeby robić po swojemu. Tak, jak czujesz. Bo ktoś napisze książkę i ta książka jest napisana przez osobę, która jest już w pewnym poziomie duszy, już ma jakieś odczucia. To są jej odczucia. I w momencie, kiedy ktoś czyta, aha, jak dzieje się tak i tak, to, to już oznacza to, to powinno się robić tak. I stara się na siłę usilnie coś zrobić, ale jej to kompletnie nie wychodzi. Dlaczego? Dlatego, że być może to jeszcze nie ten czas, być może to jeszcze nie to wcielenie, więc jeżeli coś Wam nie idzie, to po prostu uczycie się. Uczycie, uczycie, doświadczacie. Jeżeli po raz enty dostajecie podobne doświadczenie, to znaczy, że lekcje nie zostały odrobione, a da-, wasza dusza bardzo chce się tego w tym wcieleniu nauczyć. I to się tak dzieje. Czyli co? Jutro o dwudziestej robimy sobie live'a na temat duszy. Ja poproszę o pytania. Wstawię ten link, zapowiedź wszystkiego.
I niech się dzieje. Niech się dzieje, niech się robi. Co karty chcecie nam na dzisiaj powiedzieć? Co, kochany Archaniele Michale, chcesz nam przekazać? Archanioł Michał jest potężnym. O, chce pozytywne myślenie przyniesie pozytywne rezultaty. A to dokładnie, że to tak się stanie. Wzywam Bożą miłość i mądrość. Wiem, że mój rozum i emocje są wiecznie i ciągle powiązane z Tobą. Proszę moje wyższe ja, abym był świadom miłości i światła, które są w każdej osobie i sytuacji. Każda osoba i każda sytuacja niesie światło. Niesie, niesie, niesie. Gdzie jest to? Jesteś, chodź. Niesie, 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 kochani. Niesie, niesie, niesie. Życzę Wam cudownej soboty. Niech się dzieje. Odpoczywajcie, ile się da. Ja dzisiaj będę odpoczywać i to bardzo. Przytulam Was wszystkich mocno. Magda.